Alpol AG T32 to innowacyjny tynk gipsowy z podwyższoną zawartością wapna, służący do maszynowego wykonywania jednowarstwowych wypraw tynkarskich na ścianach i sufitach, w pomieszczeniach nienarażonych na ciągłe zawilgocenie i kondensację pary wodnej. Dzięki możliwości uzyskania wysokiej gładkości stanowi bardzo dobry podkład pod farby bez konieczności nakładania cienkowarstwowych gładzi wykończeniowych. Duża zawartość wapna powoduje, że tynk Alpol AG T32 jest odporny na korozję biologiczną, czyli rozwój grzybów i pleśni na ścianach i sufitach, przez co posiada właściwości antyalergiczne. Pomieszczenia wytynkowane tym tynkiem są zdrowe i przyjazne dla mieszkańców. Jesteśmy na budowie domu jednorodzinnego, wewnątrz którego zaprezentujemy maszynową aplikację tynku gipsowo-wapiennego Alpol AG T32. W pierwszym etapie przygotowujemy pomieszczenie do tynkowania. Wykonujemy czynności polegające m.in. na osadzeniu listew przyokiennych i narożników, zaślepieniu gniazdek elektrycznych, zabezpieczeniu okien folią oraz wykonaniu innych prac zabezpieczających, po których wykonaniu możemy przejść do gruntowania powierzchni. Gładkie powierzchnie betonowe i elementy plastikowe gruntujemy gruntem Alpol AG 702, popularnie zwanym betokontaktem. Ściany murowane z elementów o dużej chłonności, np. beton komórkowy, cegły ceramiczne czy cegły silikatowe, należy zagruntować odpowiednio rozcieńczonym gruntem Alpol AG 708 lub AG 709. Pomieszczenie jest gotowe do tynkowania. W pierwszej kolejności należy wykonać tynki na powierzchni sufitu, a następnie na ścianach. Na naszej budowie tynkowanie sufitu wykonano poprzedniego dnia. Możemy zaczynać aplikację tynku na powierzchnię ściany.
Miejsca, w których występują łączenia różnych rodzajów materiałów ściennych, należy na początku wzmocnić pasami siatki zbrojącej zatopionymi w tynku. Siatka do tynków powinna mieć oczka o wymiarach 8 na 8 lub 10 na 10 mm. Wklejanie siatki do ociepleń jest błędem technologicznym. Następnie tynk narzucamy na całą powierzchnię ściany poziomymi pasami. Zaczynamy od dołu ściany, starając się równomiernie pokryć całą powierzchnię. Po wykonaniu narzutu rozpoczynamy operację ściągania, czyli tak zwaną pierwszą łatę. Wykorzystujemy do tego celu łatę typu H. Celem tej operacji jest wstępne wyrównanie powierzchni tynku. Łatę należy prowadzić dolnym końcem lekko do przodu, co ogranicza spadanie tynku z łaty na posadzkę. Nadmiar tynku ściągamy z łaty pacą i narzucamy w miejsca, w których go brakuje. Jeżeli braki będą nadal występowały, konieczne będzie dodatkowe dorzucenie tynku z agregatu. Co jakiś czas wykonujemy kontrolę płaszczyzny w pionie i w poziomie, sprawdzając, czy nie występują pofalowania płaszczyzny ściany. Miejsca z niedoborem tynku uzupełniamy dopryśnięciem materiału z agregatu, po czym przeprowadzamy ponowną kontrolę pionów i poziomów płaszczyzn oraz wyrównujemy powierzchnię. Po wykonaniu tych czynności czekamy około 1,5 godziny na wstępne związanie tynku. Tynk jest już wstępnie związany. Zaczynamy operację końcowego wyprowadzania płaszczyzny i pionów ścian poprzez tak zwane trapezowanie. Do tego celu używamy łaty trapezowej. Operacja polega na usunięciu nadwyżek materiału w miejscach, w których tynk się pofalował oraz uzupełnieniu ewentualnych wgłębień. W ten sposób wypracowujemy ostateczne płaszczyzny i piony. Kolejne operacje nie będą już miały na nie wpływu.
Następnym etapem wykonywania tynku jest tak zwane koszenie. Narzędzie używane w tej operacji to szeroka szpachla tynkarska, zwana popularnie piórem lub kosą. Narzędzie prowadzimy pod kątem około 45 stopni lub większym do płaszczyzny ściany. W trakcie tej operacji narożniki wewnętrzne między ścianami oraz linie krawędzi przy posadzce i przy suficie prostujemy heblem tynkarskim. Przedostatnim etapem tynkowania jest gąbkowanie. Zraszamy powierzchnię ściany wodą i od razu przystępujemy do gąbkowania. Stosujemy gąbki pomarańczowe o ostrych krawędziach, które niwelują ostatecznie najdrobniejsze nierówności. Po gąbkowaniu na ścianie powstaje tak zwane mleczko tynkarskie, które wykorzystywane jest następnie do wygładzania ściany w ostatniej operacji tynkowania. Ostatni etap to operacja wygładzania tynku. Mleczko stało się matowe, stężało, dzięki czemu możemy dokładnie wygładzić powierzchnię ściany pokrytej tynkiem Alpol AG T32. Używamy do tego celu ponownie szpachli tynkarskiej zwanej piórem lub kosą. Tym razem narzędzie prowadzimy jednak prawie równolegle do płaszczyzny obrabianej powierzchni.